Jak widzicie, kontynuujemy temat, który poruszyłem jakiś czas temu. Nie będę teraz robił jakiegoś takiego długiego wstępu, ani powtórki pierwszego kazania, czy też drugiego kazania. Jeżeli was to interesuje, możecie odszukać, odszukać w internecie i jeżeli byliście na części pierwszej, ale nie byliście na części drugiej, albo byliście na części drugiej, nie byliście na części pierwszej, a chcecie, chcecie uchwycić całość koncepcji, to możecie to odnaleźć i skorzystać. Ale w tym temacie sprawiedliwości, a pamiętacie, wyszliśmy z Księgi Kaznodzieja i to nie koniec tej serii kazań, którą zamierzam kontynuować w przyszłym roku, bo będziemy jeszcze mówić i o grzeszności, i o głupocie, ale ten temat sprawiedliwości jakoś tak po prostu wyszło, że uznałem za stosowne, aby podzielić go na trzy części, tak? Więc, drodzy, sprawiedliwość. Bardzo chciałbym dzisiaj podejść do tego tematu i skupić się szczególnie na usprawiedliwieniu z wiary. I to jest nasz dzisiejszy temat, który, daj Boże, daj Boże, wniesie coś dobrego do naszego życia, do naszego chrześcijańskiego doświadczenia. Czym jest usprawiedliwienie z wiary? Na pewno zastanawialiście się nie raz i ja tutaj może wielkich odkryć, takich myśli, które by wywróciły nasze zrozumienie i spojrzenie na ten temat, może nie będę prezentował, ale w celu uzupełnienia, tak? Chciałbym również kilka chwil poświęcić na to zagadnienie. A zaczniemy od definicji, no może nie definicji, ale próby wyjaśnienia tego, czym jest, czym jest usprawiedliwienie z wiary, z książki Świadectwa dla Kaznodziejów autorstwa Ellen White. Bardzo dobitny cytat ukazujący sens, ideę usprawiedliwienia z wiary. Może znacie jakiś lepszy, lepszy cytat, który może bardziej oddałby sens i ideę usprawiedliwienia z wiary, ale w moim studium, gdy trafiłem na ten cytat, pomyślałem, to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre wyjaśnienie tej idei, Bożej idei Jest to dzieło Boże polegające na udzieleniu chwały leżącemu w prochu człowiekowi i uczynieniu dla niego tego, czego on sam nie jest w stanie dla siebie uczynić. Podoba wam się ta wypowiedź Ellen White? Udzielenie chwały leżącemu w prochu człowiekowi, który ani nie ma sił, żeby się podnieść, ani no nic nie może uczynić, tak? Nic nie może uczynić, choćby nawet chciał, ale nie ma na to zdrowia, powiedzielibyśmy, tak? Ale Bóg wychodzi z inicjatywą, Bóg pochyla się nad człowiekiem, Bóg wyciąga swoją dłoń, Bóg chwyta człowieka i jest rusztowaniem dla niego, aby wydźwignąć go z tego stanu upodlenia, stanu grzechu, stanu rozkładu, stanu duchowej słabości i niemocy. Więc mamy już wyjaśnienie, tak? Bardzo dobre, które myślę przyjmujemy i postępujemy według niego. No ale mamy Biblię, tak? To jest, to jest myśl Ellen White, ale Biblię mamy i w wielu miejscach czytamy o usprawiedliwieniu z wiary. A kto najwięcej na ten temat napisał? Kto? Apostoł Paweł, tak? I to właśnie Paweł bardzo szeroko potraktował temat usprawiedliwienia z wiary. List do Rzymian, list do Galacjan, nie tylko, tak? Ale przede wszystkim mówi się o tych dwóch listach. I są fragmenty, które, które właśnie zawierają taką skondensowaną informację na temat usprawiedliwienia z wiary. W moim rozumieniu, w moim rozumieniu myślę, że fragment z listu do Rzymian z trzeciego rozdziału jest taką najbardziej, e, najbardziej kompletną, kompletną informacją na temat usprawiedliwienia z wiary. To jest fragment od dwudziestego pierwszego do dwudziestego szóstego. Są jeszcze inne fragmenty, ale ten fragment, ten fragment może nam posłużyć dzisiaj jak, jako taki tekst, jako główna myśl tego kazania. Otwórzcie ze mną list do Rzymian, rozdział trzeci. Chcielibyśmy wspólnie przeczytać ten tekst.
Ten fragment w Biblii Warszawskiej zatytułowany jest Usprawiedliwienie przez wiarę w Chrystusa. I czytamy od dwudziestego pierwszego do dwudziestego szóstego wersetu. Fragment oczywiście trzeba przeczytać kilka razy, tak? A czasami nawet kilkadziesiąt razy, bo to jest jedno długie zdanie, tak? I to, co cechuje Pawła, to co też wspominałem wcześniej, że Paweł, Pawłowi to trzeba poświęcić czasu. Pawła to trzeba czytać i czytać i czytać na okrągło. Ale w, w, spróbujmy się wczytać w ten tekst. Ale teraz, niezależnie od zakonu, objawiona została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. Można się zgubić, tak? Można się zgubić w tej myśli, ale jeżeli, jeżeli czytamy raz, drugi i trzeci, to widzimy pewne kluczowe elementy, tak? Myśli na temat usprawiedliwienia. Pozwoliłem sobie wypisać je na ekranie slajdu, tak? Bo wiersz pierwszy mówi, teraz niezależnie od zakonu. Sprawiedliwość Boża, Boża jest niezależna od zakonu, nie jest osiągalna przez zachowywanie prawa. To pierwsza myśl, tak, o której mówi apostoł Paweł. Ta sprawiedliwość, w wierszu dwudziestym drugim czytamy, ona wynika z wiary. Ale ona wynika z wiary w Jezusa Chrystusa, bo Jezus Chrystus jest tą ofiarą przebłagalną, o czym czytamy w wierszu dwudziestym czwartym. W wierszu dwudziestym trzecim Paweł wyjaśnia, wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej, to znaczy wszyscy zgrzeszyli i wszyscy zasługują na śmierć. Ale co robi Bóg? Wiersz dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Bóg nie skazuje ludzi na śmierć, na którą zasługują, ale czyni wręcz odwrotnie, ponieważ daje im to, na co nie zasługują. A co im daje?
Daje im łaskę swoją. Daje im darmo łaskę swoją, łaskę, która jest przyjmowana przez wiarę. Wiersz dwudziesty piąty i dwudziesty szósty dotyka sedna sprawy. Dar łaski jest zagwarantowany dzięki ofierze Chrystusa, dzięki przebłagalnej ofierze Jezusa Chrystusa. Przez krew Jego ten dar łaski jest skuteczny w życiu wierzących. Chrystus, Chrystusa potraktowano stosownie do naszych uczynków, aby nas można potraktować stosownie do Jego uczynków. Chrystus umarł śmiercią, na którą zasłużyli grzesznicy, aby grzesznicy mogli mieć życie wieczne. Paweł w tym fragmencie używa wielu metafor zbawienia. I to też jest dla nas ważne, żebyśmy to dobrze zrozumieli, że usprawiedliwienie jest jedną z metafor zbawienia. Często, często możemy mieć trudność ze zdefiniowaniem drugiemu człowiekowi, co to jest zbawienie. Paweł w tym celu posługuje się licznymi obrazami, metaforami. I w tym fragmencie mówi o, wymienia cztery metafory zbawienia, a tak naprawdę możemy jeszcze dostrzec w Nowym Testamencie piątą metaforę zbawienia. I są to wszystko synonimy podkreślające pewne aspekty zbawienia. Jakie to metafory? One wszystkie są w tym fragmencie i też widzicie je na slajdzie, w których nie będziemy teraz czytać. Jeżeli chcielibyście takie studium, możecie zrobić zdjęcie i macie fajne studium Słowa Bożego. Przebłaganie to nic innego jak odwrócenie kary za grzech. Tak? Kara, na którą zasłużyli, zasługują grzesznicy, spada nie na głowę grzeszników, ale spada na Chrystusa, więc to jest ta pierwsza metafora, przebłaganie. Inną metaforą jest odkupienie. Czytamy w wierszu dwudziestym czwartym. Są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie. A odkupienie to jest metafora zaczerpnięta z, z, z handlu, tak? Z rynku, z handlu chociażby niewolnikami znam, znana nam bardzo dobrze, ale ona oznacza nic innego jak uwolnienie spod władzy szatana. Przejście spod panowania jednego, tak? Pod panowanie drugiego.
Kolejną metaforą jest usprawiedliwienie, czyli uznanie za sprawiedliwego. Dzięki tej przebłagalnej ofierze Chrystusa, dzięki odkupieniu w Chrystusie, grzesznik może zostać usprawiedliwiony, czyli zostać uznany za sprawiedliwego. Ale są jeszcze dwie metafory, o której mówi Paweł i nie tylko Paweł. Pojednanie. Jako naturalna konsekwencja przebłagania, odkupienia, usprawiedliwienia, ale to wszystko raz jeszcze podkreślam, są synonimy. Często popełniamy błąd, że skupiamy się na jednym tym, tym wyrażeniu. Ale dopiero te wszystkie wyrażenia, one dają nam, pomagają nam w pełni uchwycić ideę zbawienia i zobaczyć wymierne korzyści zbawienia, tak? Ponieważ pojednanie to jest nic innego jak uzdrowienie więzi. I wracając może do myśli z pierwszej części nabożeństwa, i, i ja tego nie rozumiem. I ja tego nie rozumiem, bo mi coś nie działa w moim rozumieniu. Być może, być może to jest słabość mojego intelektu, ale zbyt prosto próbuję sobie pewne rzeczy wyjaśnić, tak? Jeżeli, jeżeli pojednanie, tak, polega na uzdrowieniu więzi, to dlaczego mamy w dalszym ciągu problemy z relacjami we wspólnocie? Dlaczego? Bo powinno to z automatu, tak jak, tak jak zębatki, no nie wiem, <laughs> tak jak koła zębate, prze, prze, przerzutki, czy w rowerze, czy jeszcze coś innego, tak? E, powinniśmy, w, w, tak jak w samochodzie biegi zmieniamy, powinno to tak automatycznie działać, nie? Bo na tym polega zbawienie, na uzdrowieniu więzi. Czyli Bóg uzdrawia więzi między mną a Bogiem, ale już nie uzdrawia więzi między mną a tobą. Tak? Ale to jest ta idea, idea zbawienia i oczyszczenie. Kolejna metafora, pięć słów. Pięć słów. Nie nowych słów, nie nowych słów, słów znanych, ale mam nadzieję, że z dniem dzisiejszym bardziej rozumianych. Bardziej rozumianych, gdy będziemy czytać Pismo Święte. Usunięcie zanieczyszczenia grzechu. Na tym polega oczyszczenie. W liście do Hebrajczyków Paweł bardzo fajnie na ten temat pisze. Więc raz jeszcze, dzieło Boże. Bóg czyni dla człowieka to, czego człowiek uczynić nie może. I przykład, e, przepraszam, cały czas przykład dla mnie najbardziej taki piękny, ukochany przeze mnie.
Ukochany przykład, który właśnie ilustruje to dzieło usprawiedliwienia. Teraz jeszcze chciałbym dzisiaj zachęcić was, żebyście pomyśleli w tym momencie o historii opisanej w Księdze Zachariasza w trzecim rozdziale, gdzie mamy wizję Zachariasza stojącego przed aniołem Jahwe, a anioł Jahwe to nikt inny jak Jezus Chrystus i szatan, który go oskarża, stoi przed aniołem Jahwe w brudnych szatach, e, jako, jako, jako znam, znamię, znamię winy, którą, które dźwigał na swych barkach jako arcykapłan. Winę dźwigał całego ludu, grzechy i przewinienia całego ludu. I tak stoi jako pośrednik między Bogiem a, a ludźmi przed Bogiem a z tą winą, z, tą, z tym poczuciem ciężaru tej winy. Anioł Jahwe wydaje polecenie. Zdejmijcie z niego, zdejmijcie z niego brudną szatę. Tak? I mówi, oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę. Nie, nie widzę, nie widzę piękniejszej ilustracji, ilustracji biblijnej ilustracji właśnie tego usprawiedliwienia z wiary. Każę cię przyobleć w szaty odświętne i złoty i, i turban e, nałóżcie mu na głowę. Usuwam twoją winę. Ale często, gdy studujemy tą historię i tak zachwycamy się tą piękną, tym pięknym obrazem, to zatrzymujemy się w pół drogi. W pół drogi. Bo to, co teraz mniej więcej opisałem, to to, co znajdziemy w pierwszych pięciu wersetach trzeciego rozdziału Księgi Zachariasza. Ale kolejne wersety od wersetu szóstego do dziesiątego Anioł Jahwe mówi bardzo ważną myśl. Ta myśl jest super ważna. Anioł Jahwe mówi, jeżeli będziesz, będziesz chodził moimi drogami i będziesz strzegł mego prawa, w zależności od przykładu, jak, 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 jakim się posługujecie, to dam ci dostęp do tych, którzy tu stoją. Jest to obietnica, dla mnie jest to obietnica nieba. Jest to obietnica nieba i on, anioł Jahwe później kreśli taką cudowną wizję, wizję e, triumfu Ewangelii w Dniu Pańskim. Ale mówi, jeśli będziesz chodził moimi drogami i strzegł mojego prawa, dlatego Tą piękną ilustrację, w takim uproszczeniu, możemy właśnie w niej wyodrębnić te dwa elementy, wersety od jeden do pięciu. Anioł Jahwe, Jezus uwalnia Jozuego, uwalnia grzesznika od jego winy. Daruje mu odświętne szaty, daruje mu szaty zbawienia. Mamy usprawiedliwienie z wiary, to jak ono się dokonuje. Też, też ważną rzeczą, którą może warto wspomnieć, ta postawa, to, że stoi. On nic nie mówi, ale gdy ktoś stoi przed Bogiem, to stanie przed Bogiem w Biblii jest równoznaczne z wyznaniem grzechu i z wstawiennictwem. Tak? To jest bardzo ważne. Ale później, w tej drugiej części tej wizji, anioł Jahwe zobowiązuje Jozuego do chodzenia jego drogami i przestrzegania jego ustaw. I w tej historii widzimy bardzo płynne. Dlaczego ja dzisiaj przywołałem Księgę Zachariasza i historię Jozuego? Bo w tej ilustracji widzimy bardzo płynne przejście, przejście z doświadczenia usprawiedliwienia do uświęcenia. Tak jakby to się zlewa, to jest kontinuum, to jest ten kolejny bieg, tak, który wbijasz w samochodzie, gdzie Bóg dokonuje usprawiedliwienia, ale też powołuje do prowadzenia świętego życia, do świętości. I tutaj chciałbym odnieść się do kolejnej myśli z książki Poselstwo do Młodzieży Ellen White, gdzie ona mówi o tych dwóch pojęciach. Są to terminy biblijne, tak? Usprawiedliwienie i uświęcenie. I ona pokazuje związek, zależność pomiędzy tymi dwoma pojęciami biblijnymi, tak? Usprawiedliwienie w teologii systematycznej również występuje pod hasłem sprawiedliwość przypisana. Jest naszym tytułem do nieba. Uświęcenie jest naszym przygotowaniem do nieba. Bardzo fajna, fajna, prosta definicja. Znaczy nie definicja, ale, ale myśl ukazująca relację między tym, co robi dla nas Pan, a tym, do czego zobowiązuje nasz Pan, ale za każdym razem to jest sprawiedliwość Boża, która jest nam przypisana bądź udzielona. To jest dzieło Boże w nas, to jest dzieło Boże w człowieku, ale pomyślmy, tak? Usprawiedliwienie, spójrzmy na usprawiedliwienie jako na tytuł do nieba, paszport do nieba, tak? Coś, co daje nam prawo wstępu do nieba. Ale Ale teraz, jeżeli wyjeżdżam, tak? Mam paszport, powiedzmy do Zimbabwe. Nigdy nie byłem w Zimbabwe, tak? Ale mam paszport, mam wizę, mam paszport, mogę tam jechać. Rozsądną rzeczą byłoby, gdybym przygotował się na wyjazd do Zimbabwe. Gdybym dowiedział się coś o tym kraju, tak? Gdybym dowiedział się, jakie prawo panuje w tym kraju, tak? Gdybym dowiedział się e, na przykład, czy moje prawo jazdy będzie tam ważne, czy będę mógł tam poruszać się samochodem. Gdybym zdobył pewne kluczowe informacje i, przygot- i gdybym zabrał odpowiednią odzież, tak? Bo, bo nie wiem, jak tam będzie, może będzie zimno, może będzie ciepło, może w ogóle będę nieprzystosowany, nie? To jest rzecz rozsądna. Ona wynika ze zdrowego rozsądku, że jeżeli gdzieś się wybieram, to muszę się przygotować w podróż, tak? I uświęcenie. Uświęcenie to życie, tak? Chodzenie drogami Bożymi i przestrzeg- e, trzymanie się Bożego prawa przygotowuje nas do tego, żebyśmy potrafili odnaleźć się w tej rzeczywistości niebiańskiej. Tak? Myślę, że to jest bardzo piękne. Fernando Chai w książce Przygotowanie na kryzys wieków mówi, podczas gdy usprawiedliwienie jest doświadczeniem chwili, uświęcenie to proces ciągły, trwający przez całe życie. To prawda, że usprawiedliwienie dokonuje się w przeciągu chwili. Może dokonać się w każdej chwili, tak? Bo jest to coś między mną a Bogiem, Bogiem, tak? A uświęcenie to całe moje życie. Więc te słowa, które widzicie na ekranie teraz, chciałem je w jednej linii puścić, ale niestety nie udało mi się, bo byłyby bardzo małe, ale tak widzę, tak widzę i tak postrzegam i tak rozumiem, studiując Słowo Boże, to czym dzisiaj dzielę się z wami, to dzieło Boże dla człowieka i usprawiedliwienie i też zbawienie. Grzech, tak? Grzech, grzech sprawił, że człowiek stracił zbawienie, ale Bóg jak zareagował na grzech, który pojawił się? Łaska. Bóg zareagował łaską. Bóg uruchomił łaskę. A łaska Łaska Boża została wyrażona w ofierze i w krwi. I Paweł mówi o krwi, tak, że krew, krew jakby, ona jest tutaj w centrum, tak? Ta krew Chrystusa, ona daje zbawienie. Widzimy, że te trzy słowa, łaska, ofiara, krew, zbawienie, słowa, które, które Bóg wyrażają działania Boże, działania Boże, działanie, którego podejmuje się Bóg jeszcze przed jakąkolwiek, jakąkolwiek reakcją człowieka. I to jest fantastyczne, tak? Że człowiek zgrzeszył, a Bóg, nie patrząc na reakcję człowieka, uruchamia łaskę, składa ofiarę, przelewa krew i daje zbawienie. A potem jest miejsce dla wiary. Wiary, która, która sprawia zbawienie skutecznym w życiu. Zbawienie, które możemy oddać słowami usprawiedliwienie, uświęcenie. Widzimy, że to słowo wiara dla nas bardzo ważne, bo ono jest pomostem pomiędzy, pomiędzy tym, co Bóg przygotował dla nas, a tym, co możemy, a tym, co możemy mieć i tym, co możemy się cieszyć. Chciałbym, chciałbym na koniec przeczytać bardzo piękny, piękny wiersz. Wiersz, który, który napisał Robert McCheyne. Żył w latach tysiąc osiemset trzynaście do tysiąc osiemset czterdzieści trzy. Szkocki kaznodzieja. Urzekła go Boża łaska i Boża sprawiedliwość. Napisał taki wiersz: kiedyś byłem obcym, i inspirację do tego, do tego wiersza zdobył z Księgi Jeremiasza z dwudziestego trzeciego rozdziału z wierszu szóstego, gdzie szczególnie ta ostat-, ostatnia fraza tego szóstego wersetu: kiedyś byłem obcym, e, przepraszam, Pan sprawiedliwością naszą, Jahwe Cidkenu. Ta myśl, że Pan jest naszą sprawiedliwością, e, natchnęła właśnie tego szkockiego kaznodzieję i napisał przepiękny wiersz. Ja go mam, wrzuciłem go tak, żebyśmy mogli śledzić ten tekst. I tutaj właśnie pojawia się w każdej zwrotce to zdanie: Jahwe Cidkenu, Pan sprawiedliwością naszą, bezpośrednio z, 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 bezpośrednio z języka hebrajskiego. Pozwólcie, że odczytam ten wiersz.
Obca mi była kiedyś i łaska, i Bóg. Groźby nie dostrzegałem, nie ciążył mi dług. I choć inni sławili Chrystusowy krzyż, to Jahwe Cidkenu obcym dla mnie był. Przyjemności w lekturze znajdowałem moc srogich słów Izajasza i Jana prostych strof. Jednak nawet gdy krwią zlany malowały krzyż, obcym Jahwe Cidkenu wydawał się być. Jak łzy córki syjońskiej płynące z jej ucz, tak z goryczą płakałem, Jego widząc ból. Nie myślałem wszak o tym, że to przez mój grzech zawisł Jahwe Cidkenu na krzyżu w ten dzień. Jednak gdy promień łaski duszy dotknął mej, śmierć zajrzała mi w oczy, serce me zdjął lęk. Ni ratunku, ni rady nie widziałem w krąg, lecz Ty, Jahwe Cidkenu, zbawieniem mi bądź. Na dźwięk Jego imienia rozproszył się lęk. Znikła bojaźń przed karą i zbliżyłem się do krynicy żywota, by zeń darmo pić. Jahwe bowiem Cidkenu dziś wszystkim jest mi. Mój Bóg, Jahwe Cidkenu, ma chluba i skarb. Mój Bóg, Jahwe Cidkenu, On żywot mi da. W Tobie, Panie, zwyciężę zaciekły ten bój. Tyś mi liną, kotwicą i puklerz Tyś mój. Nawet w ciemnej dolinie, gdzie cień rzuca śmierć, imię Twoje pociechą gotowe wciąż nieść. A gdy z życia udręki wyzwoli mnie Bóg, wtedy Jahwe Cidkenu będzie pieśnią mych ust. Jahwe Cidkenu, czy znasz Go? Jahwe Cidkenu, kim dla ciebie jest? Jahwe Cidkenu zawisł na krzyżu za twój grzech. Jahwe Cidkenu dziś wszystkim jest mi. Jahwe Cidkenu pieśnią mych ust. Jahwe Cidkenu, Jezus Chrystus, nasz drogi Zbawiciel. Jemu wszystko zawdzięczamy. Jego kochamy i Jego naśladować chcemy.